Drodzy uczniowie, skończył się ten nudny rok szkolny. Więc wreszcie są wakacje. Życzę wam pełnych wrażeń, wakacji i żebyście we wrześniu nie wracali do szkoły, bo nauczyciele wznowią wam strajk i nie będziecie musieli chodzić do szkoły. My, jako rząd, obiecujemy, że nie będziecie musieli chodzić do szkoły. Spróbujcie na nas zagłosować w wieku osiemnastu lat. Walczycie o gorszą Polskę. Oto, wy nie pójdziecie teraz do szkoły. Będzie lepiej, bo będziecie nic nie umieć. I będzie fajnie. Dziękuję wam. Andrzej Duda. Juhu! Nie. Juhu! A ty to dalej nagrywasz?
Nie.
No dobrze. Bo ten koń już trzeszczy.
To jest koń, to jest pies.
No to pies trzeszczy.
Dobra, to się wytnie.
Tego się wytnie, tego się rypnie, a tego się... <laughs> Sąsiad, weź pomóż.
Siom- Sąsiad Kieleckiego, nowy kanał na YouTube.
Nie ma. Dobrze, chodź. E, Agata przygotowała obiad.
A mam skończyć już?
Nie.
Dobra, to ja skończę.
Nie, nie kończ.
Pa!
Nie kończ!
Pa!
Nie kończ!
Pa!